Cześć Marcin.
Cześć, cześć.
Gdzie lecisz?
Jedziemy tankować ten piękny autobus, tak, regulować przede wszystkim, ale najpierw musimy zatankować, bez tego się nie uda.
Regulować, tak?
Mamy tutaj, proszę Ciebie, Skodę Octavię, przepraszam, Skodę Superb z silnikiem 1.8, około 200 koni, na bezpośrednim wtrysku paliwa z instalacją gazową KME Evo SkyDirect, także no, stay tuned.
Mhm. To co, lecimy, pokażemy widzom jak będzie.
Dokładnie.
Pokażesz jak przyspiesza, czy nie?
Tak, pokażemy.
Czy... Dobra. To co, lecimy dalej, tak?
Tak.
Pokazujemy widzom jak tankujemy.
Możemy pokazać w sumie nawet już teraz zbiornik, tak? Bo mamy go tutaj.
O, nawet cię namówię. To pokaż, co tam masz.
Mamy go tutaj, proszę Ciebie, trochę podłoga jest podniesiona, tak? Ale siedzi tutaj bardzo ładny zbiorniczek, no bo tutaj siedzi 67 litrów, czyli mamy znowu wnękę całą wypełnioną, tak?
Jaki? Nice.
Na maksymalnie ile można.
No to chyba zasięg spory jest, co? Na takim 67-litrowym zbiorniku?
Zasięg, no dosyć spory, proszę Ciebie, jest to około 540-520 km, więc no jest to sporo, umówmy się.
Z 500 kilometrów? Mhm.
Nie jest to mało.
No powiem ci, że zaskoczyłeś mnie teraz.
No, a tu też się mogę zaskoczyć.
A jaki wlewik?
Wlew mamy pełny. Proszę Ciebie, tyle miejsca, że aż pełny siada jak złoto.
Pełny?
Więc nie ma co się, wiesz, nie ma co się rozdrabniać, gdzie będzie dokręcany. To piękny, ładny wlewik tu siedzi.
Co, standardowo za 5 dyszek, tak?
Tak, standardowo tankujemy za 5 dyszek, będziemy jeździć, regulować.
A powiemy coś w międzyczasie.
Potem pokażemy przyspieszenie też.
No, przyspieszenie będzie, tak jest.
Najważniejsze.
Wszystko na gazie, co?
Dokładnie.
A powiedz widzom, jakieś oszczędności kojarzysz może z tego samochodu?
Oszczędności, słuchaj, oszczędności, powiem Ci tak, sytuacja wygląda następująco. Na 100 tysięcy kilometrów jest to około 28 tysięcy. No to jest to sporo, tak?
To sporo.
No nie w przypadku jak tych wielkich potworów, no nie, gdzie tam są już, wiesz, kwoty 60 tysięcy, ale dalej jest to dosyć spory, że tak powiem, no tak, no wiesz, no w ramie jest chyba 60 z tego co pamiętam, no to jest drugie tyle, tak?
No to jest prawie 30 koła, no co tutaj? No tak, 64 gdzieś w okolicy.
A jaki jest samochód? Tak, warto też powiedzieć sobie teraz, że koszt takiej instalacji jest to 6300 zł i zwraca się ona, uwaga, po 20 tysiącach kilometrów, czyli bardzo szybko się zwraca, no.
Około też, nie? No tak plus minus.
No, cirka, ale słuchaj, no 2 lata jazdy i masz zwróconą instalację, tak? No jak jeździsz, tak jak każdy przykładowy 10 tysięcy rocznie, tak? Także no jest fajnie, no.
To co, pozostaje nam zaprosić do...
Zapraszamy na przyspieszenie i zapraszamy na obchód całego auta.
No to co, Marcin, sobie jeździmy, regulujemy po tankowaniu.
Dokładnie.
No i co, takie w sumie obiecane przyspieszenie byś zrealizował. Nie wiem, czy będziesz miał możliwość.
No to już zwolnimy sobie, słuchaj.
Tak? Damy radę pokazać widzom?
Tak. Tak. Tak przyspiesza 1.8 TSI.
Ładnie, powiem Ci szczerze.
Tak, aż trakcję straciliśmy. Także no, słuchaj, no jest to jeden z silników, który jest dalej produkowany tylko w wersji 2.0.
Mhm.
No, ma to moc, słuchaj, w wielu różnych samochodach, na przykład w Cuprach można go znaleźć. I naprawdę są to fajne silniki.
Ale to co, na miasto idealne autko, co?
Na miasto, w trasy, słuchaj, ludzie bardzo mocno też te Skody wykręcają, tak? Zwłaszcza dwulitrowe, no był u nas przypadek, że była prawie 400 konna, więc no też to o czymś świadczy, że ten silnik jest taki.
Wow. I zarazem oszczędna, prawda? No bo na gazie.
Dokładnie, bo była na gazie, na podwójnych wtryskach i no tam przeciąg robiło się z tym gazem, no ale jeżeli się chce, to można, no.
To co, zapraszamy teraz pod maskę, co?
Zapraszamy dalej, tak. Zaraz pod maską pokażemy co i jak.
No to co? Po przyspieszaniu lecimy pod maskę, tak?
Jesteśmy pod maską, tak. Dokładnie tak. Proszę Ciebie, teraz tak. Tu mamy reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej. W tym miejscu. Tu mamy filtr fazy lotnej. Tu mamy czujnik ciśnienia. A wtryskiwacze nam się elegancko schowały pod... No zobacz, jaka to jest blacha do nich. One tak mocno sobie siedzą, że wiesz, one tam się nie ruszą nawet. Sterownik jest schowany tam, ale tego niestety nie widać. No, sugerować może tylko, że wtyczka tam idzie, tak? Spalanie takiego wozu, słuchaj, to jest około 10 litrów, 11 gazu, tak?
Nawet.
Tak, no wszystko w zależności od tego, jak będziemy nim jeździć oszczędnie bardzo, no to i nam może wyjść te 8,5, 8,7, no nie?
Czytałem właśnie deklaracje, to takie ludzie pisali, że 8, 9, wiesz, różnie, różnie tam.
Tak. Tak, tak, no wszystko zależy od tego, jak jeździmy. Weźmy pod uwagę, że to jest nowoczesny samochód, no i ma start-stopa, tak? To też nam oszczędza paliwo. Jeżeli nie korzystamy z start-stopa, logiczne, że będzie chlał więcej, tak? Dobrze, przejdźmy sobie może do środka, pokażemy przełącznik, jak to tam wygląda. A przełącznik po ustaleniach z klientem zainstalowaliśmy w tym miejscu. Pan mówi, że nie korzysta z tego i w tym miejscu po prostu będzie mu odpadał, bo będzie go widać, jak sobie otworzy, a tak go nie widać. Chciałbym teraz też przypomnieć o bardzo ważnej rzeczy, o której się często nie mówi, nie pamięta, żeby robić przeglądy gazowe. Zapraszamy do Energii, do nas, do chłopaków na serwis. Zrobimy Wam wymianę filtrów, przeglądy, wymianę reduktorów, wszystkie rzeczy serwisowe związane z gazem. Także pozostaje zaprosić. No i zapraszamy na montaż.
Takie Skody, nie?
Tak, takiej Skody, takie Skody, czy inne Volvo, czy inne samochody, jakie tam Państwo macie, tak? Podejdziemy do Was profesjonalnie i zrobimy gaz w Waszym samochodzie. Zapraszamy.